Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza z Biblii Tysiąclecia. Fragment nosi nazwę Rzeź niemowląt. No i brzmi on tak. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat 2. Stosownie do czasu, w którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. No, tutaj, a może jeszcze, żeby była jasność, Rachel, która opłakuje swoje dzieci, tutaj według, no, przytaczana przez proroka, to jest żona Jakuba. To jest żona Jakuba, no, tego Jakuba zwanego też Izraelem. No jest ona uważana za matkę dwóch pokoleń Izraela, to jest pokolenia Józefa i pokolenia Beniamina. No więc chodzi o to, że Rachel opłakuje swe dzieci, no bo Herod wydał tutaj wyrok śmierci na, no właśnie na tych chłopców, którzy w Betlejem, tak? W tamtym czasie mieli do 2 lat. Czyli na Izraelitów, tak? To były dzieci Izraelitów, dlatego z pokolenia, dlatego Rachel opłakuje swoje dzieci. Ale co do samego fragmentu, no <laughs> to pokazuje, znaczy raz, to jest oczywiście kolejny fragment, który ma wykazać, że Jezus jest Mesjaszem, że Jego zapowiadano w proroctwach. No a z tego, co tu jest tutaj opisywane, no to widzimy, jak tutaj Herod działał i w jakim był gniewie, w jakiej był panice. No i do czego się posunął. No i teraz się zastanówcie, no bo to jest działanie, które nie mieści się w głowie, tak? Normalnym ludziom, którzy wiodą normalne życie. No jak można wydać nakaz, a jak można go wykonać jeszcze, bo ktoś go jeszcze wykonał, tak? Żeby z całej okolicy, Betlejem i okolice, żeby pozabijać wszystkich chłopców do lat 2.
No, jak widać, takie rzeczy też się działy i zastanówcie się, czy w dzisiejszych czasach te nie mieszczące się w głowie rzeczy, te rzeczy, które no nie przyszłyby nam na myśl, czy nie mogą się też dziać? No, czy to nie jest też możliwe, żeby ktoś w obronie swojej majętności, swojej pozycji, czy w trosce o swoje, o powiększenie, tak? O powiększenie swoich wpływów, nie może się posuwać do takich bestialskich decyzji, które nam się w głowie nie mieszczą. No to niekoniecznie musi być, prawda, wyrok śmierci. Nie musi to być koniecznie takie działanie wprost. Ale no, z tym was chcę na dzisiaj zostawić. No cóż, błogosławieństw wam życzę w imię Chrystusa Jezusa. Niech Bóg ma was w swojej opiece. Trzymajcie się.